Słuchajcie, dziesiątego listopada, zróbmy sobie, słuchajcie, update rynkowy. Co również ważne, to w linku w opisie znajdziesz listę moich prywatnych altcoinów pod akumulację na następną hossę tutaj na Bybit. Możesz je kupić jednym kliknięciem oraz oczywiście bonusy na giełdach. Byłem teraz w Azji, dogadałem różne fajne bonusy dla Was, także tutaj masz bonus z Bybita, to jest moja najlepsza giełda, na niej traduję. Numer dwa, dla mnie to jest BitGet, też masz bardzo fajny cashback od ilości depozytu, czyli jak na przykład jak wpłacisz tysiąc dolarów, to masz sto za darmo, jak wpłacisz, nie wiem, sto tysięcy, to masz dziesięć tysięcy dolarów, także to jest mega fajne. No, ten bonus jest do pięciu tysięcy dolarów. M X C też bardzo fajne bonusy, też ja tutaj dogadałem, oraz O K X również tak samo, wszystko masz w opisie, a już słuchaj, zapraszam do oglądania. Wczoraj, słuchajcie, pisałem tutaj na grupce, że zbliżamy się do bardzo ważnego wskaźnika, tak naprawdę trzech wskaźników, jak tutaj pisałem też sobie do niej, słuchajcie, dołączcie, ona jest bardzo fajna, konkrety, tu zawsze staram się pisać bez spamu. Słuchajcie, jak sobie oddalę wykres, to patrzcie, tutaj ten wskaźnik zielony, ten, czyli opportunity, od niego już się, słuchajcie, wielokrotnie na przestrzeni lat prawie że na samym dołku odbijaliśmy. Było to tutaj, tutaj troszkę jeszcze niżej zanurkowaliśmy, było to tutaj na covidzie oraz, słuchajcie, było to tutaj na tych takich czerwcowych dołkach pół roku temu. Tutaj troszkę jeszcze niżej poszliśmy, ale jakieś tam to faktycznie rozeznanie może to dla nas mieć. Słuchajcie, wczoraj sobie tutaj wszedłem w pozycję na szesnastu tysiącach pięciuset około i faktycznie zamknąłem ją na samym dołku, słuchajcie, no zamknąłem ją ze stratą, wystraszyłem się, że jeszcze teraz wyszedł ten news z F, z F T X-em, że jednak jakby emocje tutaj wzięły, wzięły nade mną górę i faktycznie tutaj zamknąłem go z małą, z małą stratą, też tutaj to wszystko piszę na grupce, także tutaj otwierałem je za szesnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt. Ale przynajmniej tutaj odrobiłem troszkę na Solanie, więc, więc jest ok. I teraz słuchajcie, chciałem przedstawić wam kilka scenariuszy tego, co tutaj może się wydarzyć. Jednocześnie też zanim do tego przejdę, chciałbym powiedzieć, że faktycznie jakby przez całe te pół roku byłem niemalże pewny, że tutaj ten dołek, który mieliśmy na tych siedemnastu tysiącach sześciuset dolarów, to będzie nasze all-time low. No tak się tutaj niestety, słuchajcie, jak już możemy tutaj wszyscy widzieć, tak się nie stało. I słuchajcie, też nie zamierzam tego jakoś specjalnie tego faktu ukrywać, mówię o tym otwarcie, że faktycznie pod tym tutaj względem nie miałem racji, więc mówię to otwarcie, bo też słuchajcie, wychodzę z założenia, że w życiu, w pracy, tak człowieczo, bardzo ważną kwestią jest taka, myślę, zaufanie do drugiego człowieka, tra-, transparentność, a tym bardziej, jeżeli chodzi o jakieś, wiecie, kwestie finansowe, czyli tym bardziej tutaj, jeżeli chodzi o trading, więc słuchajcie, nie chcę żadnych, nie wiem, postów na, na, na Twitterze usuwać, na grupce jakoś tak, wiecie, tego, się tam odnieść w niepamięć, więc tak, tutaj pod tym względem myliłem się.
Być może to było spowodowane tym, że faktycznie zbyt bardzo skupiłem się na takich szukaniu podobieństw do cyklu zeszłego, tak? Tam też mówiłem, że wtedy było tak samo, że sobie tutaj pod te wskaźniki za-, zanurkowaliśmy, kilkukrotnie się od nich odbijaliśmy i potem poszliśmy, słuchajcie, w górę, już tutaj nie testując drugi raz tego dołka. Teraz, słuchajcie, póki co jeszcze jest podobnie, że tutaj też kilkukrotnie testujemy tutaj ten wskaźnik opportunity i potem się do niego odbijemy, no ale teraz jak już go testujemy, teraz słuchajcie, już ten dołek jest pokonany. No słuchajcie, mniejsza z tym, y, ja jakieś takie wnioski sobie wyciągnąłem dla siebie, żeby faktycznie tylko skupiać się tutaj faktycznie tak tylko matematycznie, bezemocjonalnie tutaj na rynku, nad tym, co tutaj wszystko, nad tym, co tutaj widzę, a mniej jakby tego podchodzić, wiecie, tak szukać podobieństw z cyklem jeszcze poprzednim, bo jak widzimy tutaj ten rynek kryptowalut tak dynamicznie się zmienia, że z roku na rok po prostu jest coś nowego. Tak samo tutaj, słuchajcie, widzicie na przykład, o, jest bardzo popularny ten Bitcoin Rainbow Chart, tak? No tutaj już widzimy, słuchajcie, że tu już troszkę pod niego wychodzimy. Podobna sytuacja miała tutaj miejsce w dwa tysiące czternastym roku, także no, to już trochę się on nie sprawdza. Też na przykład tutaj te wskaźniki na buy bardzo fajnie pokazywały. Od nich tutaj sobie zawsze robimy te trzydzieści czterdzieści procent. Faktycznie tutaj mogłem tą pozycję zamknąć wcześniej. No słuchajcie, nie ma co gdybać. Yy, tak tylko chciałem to sprostować. A teraz słuchajcie, sobie przejdźmy do tego, co faktycznie może się stać. Bo tak naprawdę, słuchajcie, opcje widzę tak long-termowo trzy. Jedną z nich jest to, że faktycznie, jak sobie tu weźmiemy ten wskaźnik opportunity, on jest naprawdę bardzo dobry, od niego się tutaj wielokrotnie odbijaliśmy, jednocześnie też czasem faktycznie yy, to nie jest dokładne, tak? To nie jest, żeby sobie tutaj wejść na dźwignię, bo na przykład tutaj, yy, no ta dokładność tutaj, ile myśmy spadli pod niego? piętnaście procent, tak? Także mniej więcej tu widzimy, że gdzieś w tym obiegu możliwe jest kolejna większa odbitka Bitcoina, yy, i po prostu potencjalny, potencjalny może faktycznie już w końcu all time, all time low, yy, tej bessy. Mm. Ale nie wiemy dokładnie gdzie, tak? Możemy się tutaj od tego już odbić faktycznie tutaj, yy, faktycznie tutaj. Już się w końcu muszę nauczyć dobrze mówić tutaj, bo zawsze mi zwracacie uwagę. Ale potencjalnie możemy iść jeszcze mm, w dół. To jest fajny wskaźnik, jeżeli chodzi o takie, wiecie, ordery na spot, że mniej więcej gdzieś jak tutaj, teraz na przykład jak tutaj też kupisz, kupisz stosunkowo po dobrej, dobrej bardzo cenie. Ale czy to jeszcze nie spadnie kolejne piętnaście procent w dół, tego ten wskaźnik tutaj ci nie pokażę. Idźmy słuchajcie dalej. Kolejny wskaźnik.
Podobny, aczkolwiek już dokładniejszy, mający takie te matematyczne założenia jeszcze bardziej takie rygorystyczne, jest wskaźnik ten, który teraz tutaj się wyświetla, słuchajcie, ordery na buy. Tak naprawdę tych orderów na buy w historii tutaj tego Bitcoina było tylko dwa, czyli był tutaj w dwa tysiące osiemnastym roku i teraz na tych dołkach czerwcowych. On jest ustawiony, że przy stu procentach ma zamykać na pozycję, ale to wcale nie jest mus. I faktycznie, patrzcie, słuchajcie, jak nawet tego orderu na buy nie było, to nawet, o, tutaj się idealnie od tego odbiliśmy, ale potem i tak poszliśmy w dół, tak? Tutaj odbicie idealne. Tutaj odbicie idealne. Tutaj co do joty od-, od-, odbicie idealne. I tutaj y, lekko poszliśmy w dół, ale też odbicie niemalże, słuchajcie, y, idealne. Y, no i mieliśmy tutaj okazję to zamknąć na proficie, no gdyby, gdyby nie tutaj teraz te spadki, tak? Więc y, opcją taką jest to, że mm, kolejną, że drugi raz przetestujemy, słuchajcie, tutaj tą linię. Y, to jest wskaźnik dynamiczny i ona aktualnie jest tutaj na dziesięciu tysiącach czterystu dziewięćdziesięciu pięciu, tak? Tutaj ta linia. Y, no i pytanie jest takie, tak? Skoro, mm, skoro w przeszłości też, y, nigdy aż tak bardzo od tego wskaźnika nie poszliśmy w dół, o te tutaj, słuchajcie, powiedzmy trzydzieści pięć procent nawet, chociaż kto wie, bo z drugiej strony takie te nasze największe spadki od poprzedniego na przykład A T H, y, były w granicach, były w granicach osiemdziesięciu czterech procent jakoś. Y, i tak naprawdę podobnie byłoby tutaj też, bo jakbyśmy spadli do tych dziesięciu tysięcy, byłoby to również, słuchajcie, osiemdziesiąt cztery procent. Tylko znowu to jest to samo, tak? Czy to nie jest błędne założenie, że tutaj znowu byśmy mieli coś porównywać z bessą wcześniej? Czy to nie jest znowu zbęd-, błędne założenie? No właśnie, nad tym się zastanawiam. I trzecią, słuchajcie, op-, opcją, tą, którą, do której ja zastosuję się najbardziej, która jest tak naprawdę najbezpieczniejsza, yy, jest tutaj, tutaj ta wstęga, która mówi nam o tym, kiedy warto jest kupować sobie bitcoina na spocie. I słuchajcie, działa to tak, że tutaj na pierwszym levelu kupujemy za trzydzieści procent, na środkowym za trzydzieści procent, a tutaj na dolnym już możemy wejść na dźwignię, bo jeszcze nigdy się nasza świeca dzienna nie zamknęła pod tym tutaj, słuchajcie, yy, levelem. I tak naprawdę jak sobie też mm, oddalimy wykres i sprawdzimy, to też, słuchajcie, tutaj bardzo fajnie działa. Na przykład, yy, tutaj tak się od tego trzydzieści procent, trzydzieści procent, trzydzieści procent i mamy całe portfolio załadowane po idealnej cenie.
trzydzieści procent, trzydzieści procent idealnie, tak? Mamy też załadowane. Yy, tutaj tak samo trzydzieści procent kupujemy, trzydzieści, trzydzieści idealnie. Tak więc yy, ten wskaźnik, słuchajcie, może jest yy, najnudniejszy, ale faktycznie taki, no powiedziałbym, pod takim względem inwestycyjnym jest najbezpieczniejszy. Tutaj tak trzydzieści, tutaj znowu sobie tak dokupujemy i uśredniamy. I tak naprawdę jeżeli pokonamy faktycznie tutaj silny, silne wsparcie tego wskaźnika opportunity, tak naprawdę wtedy już bardzo realistyczne jest to, że pójdziemy tutaj już w te pola trzynaście tysięcy trzysta, na dzień dzisiejszy jedenaście osiemset. To nie jest wcale powiedziane, że tutaj każdy, w każdy z nich wejdziemy. Być może w jeden, być może w dwa, być może w ogóle, bo tutaj jest to już nasz dołek na tych szesnastu tysiącach i na tym wskaźniku opportunity. Bardzo ciężko powiedzieć, tym bardziej, że słuchajcie, tutaj również na wykresie y, dziennym mamy, słuchajcie, y, pozytywną dywergencję. Tutaj y, cena idzie w dół, ciągle spadamy. Y, tym samym mm, na dywergencji zakres, słuchajcie, idzie tutaj lekko już do góry, tak? Ten kąt się tutaj zmniejsza, co może mówić właśnie o takim potencjalnym, o potencjalnym wystrzale w górę po jakiejś większej korekcie, co by się zgadzało właśnie tutaj z tym, że mamy tutaj dużą korektę, jest tutaj bardzo silne wsparcie, bo jak pokazała historia, od tego momentu się zawsze prawie, że niemalże z taką precy-, precyzją bardzo dużą odbijaliśmy. Także wcale nie jest powiedziane, słuchajcie, że od tego momentu, zanim tutaj przetestujemy te dołki, odbijemy się na powiedzmy tutaj nawet osiemnaście tysięcy, dziewiętnaście tysięcy, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, a dopiero potem spadniemy sobie niżej w granicy to właśnie tych trzynastu tysięcy pięćset, trzynastu tysięcy, jedenastu tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Więc co, słuchajcie, ja zrobię? Potem, słuchajcie, jak byłem zbyt bardzo pewny siebie w czerwcu, gdzie byłem przekonany, że to są nasze dołki, ja do tematu po prostu podejdę, podejdę w jak najbardziej taki ostrożny sposób. Jestem, nie chcę mówić, że przekonany znowu, ale po prostu wiem, że kupując teraz, kupujesz po ciągle bardzo dobrej cenie. Kupię tutaj, jak, jak urośniemy, kupię też tutaj, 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 tutaj i po prostu inwestuję long termowo, bo tak naprawdę jestem też, słuchajcie, tutaj na rynku od dwa tysiące siedemnastego roku i jak pokazała mi tak naprawdę cała ta historia, a tych takich wpadek miałem też dużo, yy, najgorzej gra się na emocjach, czyli że wiecie, tu już się boisz, że coś ci ucieka, kupujesz, potem zacznie spadać, tak? Potem spada, wyprzedajesz się, jakby takie właśnie głupie błędy początkujących. Lepiej faktycznie podejść tak matematycznie do rynku, mm, grać bezemocjonalnie, jak coś ci ucieknie, to spokojnie kupisz wyżej, jak już będzie więcej, słuchajcie, potwierdzeń.
Więc tak naprawdę teraz takie uśrednianie ceny ma największy sens. Według mnie jesteśmy już bardzo blisko dołka, ale czy jeszcze nie spadniemy? No, nawet o te trzydzieści procent? Nie wiem, nie wiem. Być może, być może, być może tak. Więc słuchajcie, podsumowując, jesteśmy teraz na takiej granicy, gdzie bardzo często w przeszłości od niej odbijaliśmy się w górę. Jednocześnie też często w przeszłości troszkę jednak od tej granicy tej szliśmy w dół, faktycznie przed jakąś konkretną tutaj odbitką, jak to było tutaj, jak to było w sumie niedawno, pół roku temu w czerwcu. Jednak ona też pokazuje to, że jesteśmy no, niedaleko, nie, niedaleko potencjalnego dołka. Tym samym jednak wcale nie jest wykluczone to, że tutaj nie przetestujemy również niższych poziomów, bo jak wydaje mi się, i to by robiło tutaj, słuchajcie, sens z tego względu, że tutaj sobie spojrzymy na likwidację. Tutaj, słuchajcie, mamy troszkę, troszkę tutaj wyżej ogrom likwidacji do zabrania. Tak więc tutaj taka mm, korekta mm, wyżej, tym bardziej, że mamy, słuchajcie, tutaj pozytywną dywergencję na świecach dziennych, gdzie o, tutaj hops, tutaj, tutaj też mamy hops. To by faktycznie tutaj robiło sens z tego punktu widzenia tutaj tego oraz tego. Korekta, żeby tutaj zgarnąć te tutaj likwidacje, likwidacje osób shortujących, a potem już w dół. To z dużą dozą prawdopodobieństwa może być nasz dołek. Tutaj to wszystko. Ja wiem, że ten zakres, słuchajcie, jest, to jest czterdzieści procent ciągle, niestety. Tutaj z większym prawdopodobieństwem tego nie mogę tutaj jakoś oszacować. To wszystko, słuchajcie. Dzięki wam za uwagę. Co również ważne, to w linku w opisie znajdziesz listę moich prywatnych altcoinów pod akumulację na następną hossę tutaj na Bybit. Możesz je kupić jednym kliknięciem oraz oczywiście bonusy na giełdach. Byłem teraz w Azji, dogadałem różne fajne bonusy dla was, także tutaj masz bonus z Bybita, to jest moja najlepsza giełda, na niej traduję. Numer dwa, dla mnie to jest BitGet, też masz bardzo fajny cashback od ilości depozytu, czyli jak na przykład jak wpłacisz tysiąc dolarów, to masz sto za darmo, jak wpłacisz, nie wiem, sto tysięcy, to masz dziesięć tysięcy dolarów, także to jest mega fajne. No, ten bonus jest do pięciu tysięcy dolarów. M X C też bardzo fajne bonusy, też ja tutaj dogadałem, oraz O K X również tak samo, wszystko masz w opisie, a już słuchaj, zapraszam do oglądania.